No siemano, nie zdążyłem się jeszcze z wami przywitać na moim kanale, także witam was serdecznie. Tak właściwie po co ten kanał? Oprócz tego, że postanowiliśmy zmienić swoje życie, to postanowiłem je też zapisywać. A tak, żeby była jakaś pamiątka na później. Więc jeśli was interesuje taki content życiowo, lifestyle'owo, podróżniczy, to możecie zostać na tym kanale. Zapraszam też was do obserwowania mnie na YouTubie. Sorry za amatorkę tam, dopiero się uczę. Ja ciągle pracuję. Zrobiłem swoje firmę w Holandii, która operuje zdalnie. Zaczynam bardzo wcześnie tutaj, bo jest 5 godzin do tyłu. Czyli zaczynam od 5 do około godziny 13. Do 13 jestem wolny. Więc postanowiłem robić materiały na YouTubie, Instagramie, TikToku i takie tam. Wiem, że może mi wychodzić teraz trochę to średnio. I ja się z tym kompletnie zgadzam. Ale to i tak nie powstrzymuje mnie do tego, żeby to robić. Uważam, że jeśli chcesz być w czymś dobry, to po prostu musisz to robić. Nawet jak na początku robisz to kiepsko. Samo było z poprzednimi moimi biznesami. Mało komu to mówiłem, ale jak założyłem sklep z suplementami, to ja też mało na nim się znałem. Na biznesie tym bardziej, ale chodziło mi też o suplementy diety. Po prostu uczyłem się na bieżąco. I teraz uważam, że to jest dobry sposób uczenia się. Dużo osób zastanawia się, czy coś robić, czy gdzieś wyjechać, czy zrezygnować z pracy. Zamiast się zastanawiać, to po prostu powinno to zrobić. I tak samo zrobiłem z podróżą. Miałem dość Holandii. Miałem dość budowania firmy od nowa. Bo też nie każdy wie, ale COVID poskładał mi firmę. Ledwo przetrwałem. Miałem dość tego. Dlatego podjęliśmy decyzję i wyjechaliśmy. I jesteśmy w Dominikanie. Także, jeśli interesuje Cię moja przygoda, to wpadnij też na YouTube'a. Borowski RD, czyli Borowski Republika Dominikany. Możesz obserwować, co tam nagrywam. Tam będę trochę vlogował oraz latał na dronie, że będzie można zobaczyć ładne widoki. Zapraszam do komentarzy. Konstruktywna krytyka zawsze mile widziana. Szczególnie, że dopiero zaczynam. Czasami może mi się wydawać, że dobrze coś robię. A tak naprawdę może to się nikomu nie podobać. Dzisiaj wyszedłem na plaży Punta Cana i przeszedłem właśnie 5 km z buta. Chciałem polatać na dronie, ale słoneczko już wychodzi, więc wracam w swoje miejsce, odpalam drona i będziecie mogli podziwiać. Ja też. Odnośnie życia tu, cen, czy załatwiania jakichś spraw, to po prostu piszcie pod filmami. Ja niedługo również nagram tutaj film na temat, jak ogarnąłem tutaj ubezpieczenie, konto w banku, jak kupiłem samochód. Wydaje się oczywiste, ale dużo ludzi tego nie robi. Jest ograniczony czas na to, aby to zrobić po przyjeździe tutaj. Moim zdaniem warto o tym powiedzieć i warto o tym nagrać.